18 tysięcy zakończeń nerwowych. Orgazm to skomplikowana sprawa. Ciekawa jestem, ile z nas przeżywa go naprawdę, a ile tylko udaje. Witam serdecznie w Mieście Kobiet. Na moje zaproszenie przyjęła Ania. Ania nie pokazuje twarzy. Aniu, kiedy miałaś swój pierwszy orgazm?
Oj, ja swój pierwszy orgazm przeżyłam w wieku 32 lat.
A teraz masz ile lat?
36 skończone.
Dlaczego tak późno? Był jakiś szczególny powód?
Generalnie może było wiele powodów, ale głównym powodem było to, że kiedyś zostałam zgwałcona. W wieku 22 lat.
Żyłaś wtedy w związku?
Tak, ja już byłam mężatką, ale niestety mój związek przez to się rozpadł.
I w tym związku też nie przeżywałaś rozkoszy?
Rozkosz przeżywałam, ale nie był to orgazm.
A rozmawiałaś o tym z mężem?
Wstydziłam się.
Ale udawałaś przed nim?
No myślę, że tak. Wiele, wiele razy udawałam.
I na czym to udawanie polegało?
Po prostu przeczytałam kilka książek, reakcje, jakie są kobiety i dokładnie to robiłam.
Jakie było twoje zachowanie w chwili tego udawania?
Napięcie mięśni.
Mhm.
Jakieś delikatne odgłosy, co mężczyznę przyprawiało to, że po prostu szybciej on doznawał tego orgazmu, aniżeli kobieta.
Mhm. Mhm. I to ciebie jakoś satysfakcjonowało, że on...
Ja chciałam, żeby jak najszybciej skończył na przykład.
A powiedz mi, jak to się stało, że jednak udało ci się przeżyć ten orgazm w wieku 32 lat?
Byłam z daleka od domu, z daleka od problemów. Po prostu tak jak gdybym się zapomniała na chwilę i miałam zaufanie do tego mężczyzny.
Mhm. Mhm. Czyli jednak znalazłaś się też z tym mężczyzną w łóżku. Ty masz tę potrzebę.
Mam tę potrzebę i ja ją czuję,
Mhm. Mhm.
ale po prostu się boję.
Mhm. A czego się boisz?
Boję się mężczyzn. Boję się, ale potrzebuję, a nie jestem w stanie sama siebie zaspokoić. Nawet tego nie próbuję, bo jakoś tym bardziej mnie to napawa odrazą.
Mhm. Nasi kolejni goście, Ola i Beata, nie mają za sobą tak traumatycznych przeżyć, ale także twierdzą, że rozkosz nie zawsze jest ich udziałem w seksie. Zapraszam. Beato, powiedz, tobie też zdarza się udawać orgazm?
No, zdarzyło mi się w życiu coś takiego.
Często?
No nie, ostatnio nie.
A kiedyś?
Mhm. To znaczy, kiedyś ja sobie może z tego nie zdawałam sprawy, ale
Mhm. Ale z orgazmu czy z udawania?
z udawania.
Aha, jak można nie zdawać sobie sprawy z udawania?
Dlatego, bo po prostu człowiek nie ma skali porównawczej, jak może być, a jak... No po prostu z wiekiem wielu rzeczy się uczymy i też uczymy się czuć samego siebie.
Mhm.
A powiedz, ile miałaś lat, kiedy nauczyłaś się tak naprawdę rozpoznawać rozkosz i czuć właśnie samą siebie, tak jak powiedziałaś?
No może w wieku lat 30, o tak. Około 30 roku życia, 29 powiedzmy.
Czyli też wcale nie tak znowu...
Tak.
Aha, bo my wszyscy wychowani trochę w takim kulcie seksu, prawda, i w tym kulcie orgazmu, to sobie wyobrażamy, że życie seksualne to jest po prostu pełne tych orgazmów. Tymczasem już druga kobieta tutaj w tym studiu mówi, że odkryła to dość późno jednak, 30 lat. Olu, a ty?
Ja jeszcze nie mam 30.
Ile masz lat?
27.
No i jak to jest u ciebie z tą przyjemnością?
Ja ją odkryłam w takim układzie najszybciej jak na razie.
Aha.
Tutaj z koleżanek. Ja miałam 25 lat.
Powiedz, czy tobie zdarza się powiedzieć otwarcie mężczyźnie, słuchaj, w ten sposób na pewno tego nie osiągnę, albo nie, tym razem to nie było dla mnie to?
Tak.
A mogłabyś dać taką próbkę tego, w jaki sposób zagaić taką rozmowę z facetem, jeżeli tej przyjemności nie przeżywamy? Jakich słów użyłaś?
No i takich chyba najzwyczajniejszych w świecie. No wiesz, kochanie, ale mógłbyś to tak trochę w inny sposób, bo tak by było lepiej, tak bym wolała.
No to on wtedy mówi, no to co, to tak jak robiłem, to źle robiłem, to dlaczego mi nie mówiłaś w trakcie?
Nie, oczywiście, że dobrze, oczywiście dobrze robiłeś, ale zawsze można lepiej to zrobić.
No ale się nie udało. A jakie błędy mężczyźni popełniają najczęściej przy kochaniu się z kobietą, które uniemożliwiają kobiecie przeżycie ekstazy?
W moim przypadku jest to <laughs> bardzo trudny przypadek. Wystarczy jakieś słowo nie takie wypowiedziane, mocniejsze, nie wiem, pocałunek, który we mnie przypomina mi coś.